Moi drodzy, kochani widzowie, słuchajcie, ja jeszcze jestem przed wejściem w pole, ale mówię, żeby telefon mi się nie rozładował, bo jest mróz, to zrobię to już teraz. Yy, czyli co? Czyli chciałem wam w tym ostatnim dniu yy, tego roku złożyć życzenia noworoczne. Yy, szczęśliwego nowego roku oczywiście. Dla was, dla waszych bliskich, dla waszych znajomych. Yy, żeby ten rok nie był gorszy jak ten, co był. Yy, żeby był po prostu lepszy, żeby był bogaty, żeby był świetny. Wszystkiego po prostu co najlepsze życzę wam w tym ostatnim dniu. My się spotykamy już w przyszłym roku. Yy, także wszystkim, którzy dzisiaj będą się bawić, życzę szampańskiej zabawy. Jutro, żebyście normalnie, zdrowo wstali, <laughs> uśmiechnięci i w ogóle, także szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego. I do zobaczenia.